Witam. Dziś filmik o nawozach, środkach, których używam przy roślinkach. Tak, pierwszy tu z prawej, co widzicie, to jest do truskawek, malin i jeżyn. No podkładałem pod maliny, ale troszeczkę się bałem, żebym sobie większej szkody nie zrobił niż niepożytku. To jest hydrożel, który pochłania wodę, wilgoć, czyli możemy wsypać sobie do szklanki na przykład 1/10, dowlewamy wodę do pełna i ten żel pochłania całą wodę z tej szklanki. No także to też przydatny nawóz, jak to się mówi, do uprawy roślin. No ten pojemniczek, widzicie, napisane jest, że wystarcza na 160 litrów. No a tutaj jak jest przycinam jakieś rośliny, jakieś drzewka, to jest taki specjalna maść ogrodnicza. Tu się zabrudziło, bo to jest właśnie ten brud, to jest kolor tej maści, taka szara. Ona zastycha i powoduje to, że nie dostają się deszcz i jakieś tam choroby czy coś. Chroni po prostu roślinę przed niepożądanymi skutkami. O, nawet napisane jest, chroni przed patogenami i grzybami. No tu mam jakieś te nawozy ukorzeniające do sadzonek zielonych i sadzonek zdrewniałych. Używałem tylko ten do sadzonek zielonych. No ale na razie skutek mizerny. Tu jest taki zestaw do badania pH ziemi. Też jeszcze z tego nie korzystałem, no ale po prostu mam. Poniżej leżą sekator, grabki, takie nożyce do podcinania liści, łopatka, którą naprawiłem sobie. Zobaczcie, tutaj od spodu jest wstawiony taki pręt przyszlifowany, bo po prostu się wygięła. No tu jest pikownik, mój samoróbka. Tu jest taśma do okulizacji, a tu są nożyce do okulizacji, zobaczcie. No nie za bardzo zabezpieczone to jest wszystko, zardzewiało po paru życiach. Nie powinno tak być. Nie powinno, także to widzicie, to taka jakość wykonania pewnie. No i rękawice ogrodowe. Powiem wam coś więcej o rękawicach ogrodowych.
Moja mama nigdy nie korzystała właśnie z tego przy grzebaniu ziemi, a to jest bardzo duży błąd. Miała takie jakby takie ręce, patrzcie, zobaczcie, ja mam palce, a ona miała tutaj, gdzie są przeguby, po prostu grubsze o połowę palce. Także na jedną stronę i na drugą stronę się rozchodziło. Także polecam korzystać z rękawic. Oczywiście jak coś robicie jakąś wiertarką czy jakimś innym narzędziem, no to trzeba bardzo, bardzo uważać albo zdjąć rękawice. No a tutaj, o tutaj jest taki nieudany eksperyment, ale na razie trzymam. Zobaczymy. Na razie nie podsycha, to jest trzmielina, tak samo i tutaj. Nie widać, żeby jakieś pędy puszczała. No i jeszcze moje takie narzędzie jedno dobre, to jest opryskiwacz 5-litrowy, no i tutaj 1,5-litrowy. No to takie podstawowe narzędzia, których korzystam przy swojej pracy z malinami, z kwiatkami. No zobaczymy, kwiatków może będzie wkrótce więcej. Dziękuję.